Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Pozostajemy w klimacie żużlowym. Ostatnio gościli u nas Rafał Okoniewski i Tomasz Gapiński, a dzisiaj mam przyjemność gościć prezesa klubu Radosława Strzelczyka. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Różne opinie o nowej drużynie T Ż Ostrowia na sezon dwa tysiące dwudziesty. Niektórzy mówią, że to dom spokojnej starości. Jak to jest faktycznie?
<laughs> Różnie mówią. <laughs> Ja tutaj patrzę i my wszyscy w ogóle w klubie patrzymy na to inaczej. To jest drużyna bardzo doświadczona, co też de facto pokazała w poprzednim sezonie, bo znaczna część zawodników została w naszej drużynie. Doszedł Rafał Okoniewski, rówieśnik, ale też jest Adrian Cyfert, młodzieniaszek, no i plus nasi juniorzy, a więc, a więc uważam, że to jest drużyna bardzo doświadczona, drużyna, która myślę, że jest ambitna bardzo, bo to udowodnili chłopacy w zeszłym sezonie też, że Tomek Gapiński czy Grzesiu Walasek bardzo ambitnie jeździli cały sezon, co było się przełożyło na wyniki, a więc, a więc nie patrzymy w ten sposób, patrzymy tak, aby ta drużyna, ten zespół cały czas współgrał i pasował do naszej koncepcji, czyli charakterem wszyscy pasują do siebie, a więc myślę, że ci chłopacy też z niego pieca chleb jedli, a więc, a więc jestem optymistą. Myślę, że, że ten przyszły sezon, jeżeli będzie wszystko cało, zdrowo, jak to się mówi po żużlowemu, to damy dużo radości kibicom i, i tego bym sobie życzył.
A miał pan jakiegoś takiego zawodnika, którego nie udało się zakontraktować w tym okresie transferowym, bo nazwiska się różne przewijały. Żałuje pan, że kogoś nie ma w tej drużynie?
Nie, to, to nie chodzi tutaj, że my mamy żal albo żałujemy. Nazwiska tak gdzieś jakieś się przewinęły tutaj e, przez Ostrów. E, z racji tego, że, że
Kai, Hack- Kai Huckenbeck chyba najbliżej był, yy, przynajmniej takich nieoficjalnych informacji. Ostatecznie wybrał Bydgoszcz. Czy względy finansowe zadecydowały?
myślę, że tak, gdzieś tam względy finansowe. Wstępnie gdzieś przystał na naszą ofertę, ale wiadomo, gdzieś tam po jakimś czasie ktoś położył parę złotych monet więcej, dokładnie tutaj chyba Bydgoszcz. Czy jeszcze inne czynniki wpływały na to? Gdzieś tam słyszałem, słuchy mnie doszły, że też sponsor, który sponsoruje Kaja, jest też sponsorem Polonii Bydgoszcz i też gdzieś tam poniekąd był może nie nacisk, ale sugestia, aby żeby jeździł w Polonii Bydgoszcz. Trudno, tutaj to są, to są normalne ruchy, tak? Są rozmowy, czasami kończą się pozytywnie, a czasami fiaskiem, ale tak to bywa. My mamy skład zamknięty.
Kibice gdzieś tam ostrzyli sobie zęby być może na Roberta Lamberta, którego sponsoruje też firma panów Garcarków. Gdzieś były przymiarki też do tego zawodnika?
Tak, rozmowy były tutaj, no ale niestety Robert gdzieś, jeśli chodzi o nasz klub, miał zbyt wysokie wymagania finansowe, a więc e, rozmowy trwały gdzieś tam na końcu jeszcze te, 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 do samego końca, tak, rozmawialiśmy, no ale niestety no, no nie było stać naszego klubu na to, aby zakontraktować Roberta i to tak samo jak z Kajem Huckenbeckiem. Rozmawiamy z zawodnikami, niektóry transfer uda się dopiąć do samego końca, niektóry nie. Czasami są czynniki, wpływają nie tylko finansowe, ale tu w tym przypadku no, nie udało się. Robert jest w Rybniku i, i, a my tutaj mamy, mamy w to miejsce, może nie w to miejsce, ale mamy Rafała i mamy Adriana Cyferta, a więc, a więc uważam, że bardzo ambitni i też już doświadczeni zawodnicy.
No właśnie a propos doświadczenia, bo z kolei kibice gdzieś tam wytykają, że ten zespół jest właśnie taki dosyć wiekowy, nieprzyszłościowy, a z kolei e, nie wiem, czy to jest zbieżne, czy, czy, czy inne, niezbieżne z polityką klubu, e, szukanie takich gdzieś tam młodych talenciaków w Anglii, w Australii. Jest ich sporo, aczkolwiek to chyba też inwestycja, która kosztuje.
Tak, to jest inwestycja, która kosztuje. My gdzieś na samym początku mieliśmy podobną politykę, bo wiedzieliśmy, że nasza młodzież jeszcze potrzebuje paru lat. Jak rozpoczynaliśmy działalność tutaj klubu, wiedzieliśmy, że to szkolenie młodzieży to jest okres długofalowy. A więc szukaliśmy na początku i takie perełki udało nam się wyrwać, czy to był Jeppesen, czy Adam Ellis, kilka, kilku takich zawodników. Ale no niestety Ostrów, nasza, nasz klub nie jest potentatem finansowym, aby jak Unia Leszno, aby wspierać ich naprawdę sprzętowo, czy wspierać w inny sposób.
Jak Unia Leszno chociażby.
I poniekąd gdzieś się pokażą ci zawodnicy u nas, no to nie jesteśmy w stanie sprostać ich później wymaganiom finansowym, bo zaraz są kuszeni, ciągnięci za uszy z innych klubów. No i to tak to wygląda, więc tą politykę, tak, wolimy stawiać, stawiać na swoich.
Czy wolicie stawiać na swoich?
Tą politykę zmieniliśmy dość szybko, bo, bo po prostu nie byliśmy w stanie ich utrzymać na tą chwilę. A więc skład mamy bardzo doświadczony, poniekąd po to też, aczkolwiek to tak z przypadku też, myślę, że bardzo ta drużyna jest taka, takim monolitem, co było widać. Naprawdę ci wszyscy chłopacy się dobrze rozumieją i do tych chłopaków doszedł Rafał i Adrian, którzy też się doskonale znają i e, nawet czy Tomek, czy, czy Grzesiek, jeśli usłyszeli, że Rafał do nas dojdzie, Adrian, to bardzo się ucieszyli, bo e, charakterami.
To też ważne chyba, żeby charakterami ten zespół pasował, bo e, oglądając wszystkie ich mecze praktycznie i u siebie, i na wyjeździe, widać było, że to jest zespół i to chyba, to chyba był ten atut Ostrowi.
Tak. No to było widać to, co nie widać na torze, było widać w parku maszyn i poza parkiem maszyn, tak? My cały czas się rozumiemy, cały czas ze sobą normalnie rozmawiamy i nigdy nie było jakichś spięć u nas, nigdy. Praktycznie cały czas jest ten monolit, pomagamy sobie nawzajem, rozmawiamy, e, a więc, a do tego...
I Mariusz Staszewski chyba spina to taką fajną klamrą, on też jest powiedzmy prawie w wieku swoich zawodników, od niektórych niewiele starszy.
Dokładnie. To jest taka sportowa rodzina, ja tutaj zawsze mówię. Z przyjemnością wszyscy przyjeżdżają, z przyjemnością się spotykamy, rozmawiamy, e, z przyjemnością chodzimy na wspólne obiady, bo to jest praktycznie e, zawsze. A więc to jest taka sportowa rodzina. A tutaj przy okazji ta nasza młodzież, na którą postawiliśmy pięć lat temu, do których, e, którą Mariusz szkoli i teraz dano im szansę, będzie im dana szansa jechać w zawodach, czy to ligowych, czy na przykład Kuba Poczta i Kuba Krawczyk już w juniorskich też zadebiutują, bo jeszcze z racji wieku i z tego, że nie mogli zdać licencji, nie mogli jeździć w tamtym roku, a więc ta młodzież musi się od kogoś uczyć, a od kogo? Jak nie od najlepszych. Wiemy doskonale, jakich dobrych zawodników mamy w drużynie i to też właśnie ten charakter, tak? To nie mają być zawodnicy, którzy są porywczy, nie wiadomo jacy, tylko zawodnicy ułożeni, którzy też tej młodzieży pomogą na co dzień. Oni z przyjemnością im podpowiadają, co mają, gdzie, jakie robią błędy, albo jak zrobić, żeby było lepiej. A więc o to chodzi. To jest nasza przyszłość. Ja uważam, że my tutaj w Ostrowie nie musimy szkolić Duńczyków, Anglików, czy Australijczyków, czy Rosjan, tylko stawiajmy na naszych Polaków, bo ta młodzież w przyszłości za cztery, pięć, sześć lat, a na tyle mają podpisane kontrakty z nami, a być może zostaną jeszcze dłużej, oni będą jeździli w pierwszym składzie i to jest właśnie wtedy, wtedy za pięć lat będzie może Ostrovia jednym z najmłodszych zespołów, tak jak ci nasi żużlowcy, którzy teraz pokończą kariery, albo, albo no jak, jak, jak najdłużej, bo tutaj patrzeć na Grega Hancocka, to myślę, że, że życzę im, aby do tej pięćdziesiątki wszyscy do, jeździli, jeszcze jeździli w Ostrowie i to mało tego jeszcze, jeszcze z sukcesami, a więc, a więc
A ci wychowankowie Ostrowi właśnie, nie boi się pan, że zostaną rzuceni na głęboką wodę i mogą sobie nie poradzić w, w tym pierwszym li- sezonie ligowym?
nie boję się. To znaczy to jest, na pewno na początku będzie dużo stresu, ale oni naprawdę są mentalnie bardzo dobrze przygotowani. Ja nie mówię, że oni będą zdobywali punkty od pierwszego meczu, ale po to mamy tych zawodników, aby gdzieś musieli, muszą zbierać te doświadczenia. W parku maszyn czy na trybunach oni tego doświadczenia nie zbiorą. To jest ryzyko, które trzeba podjąć, które każdy podejmował. Ja pamiętam, jak zaczynali Kubera i Smektała.
No właśnie, Unia Leszno podjęła kiedyś ryzyko, jeden sezon chyba zajęła siódme miejsce w lidze, a potem trzy kolejne tytuły właśnie przez to, że objeździła tą młodzież. Taką troszeczkę tą drogą chcecie iść?
Myślę, że tak, to nie jest jakaś innowacyjna rzecz, ale no takie, taki, takie, ja zawsze mówię, decyzje należy zawsze podejmować, czy trudne, czy lżejsze i, i w tym momencie decyzja taka zapadła.
Ale chyba kibic też łatwiej wybaczy tym juniorom, jeśli nawet przegramy przez, odpukać przez nich mecz, w momencie, kiedy będzie wiedział, że to są swoi i oni za pół roku, za rok mogą wypalić i, i wygrywać nam te mecze.
Ja myślę, że porażka to nie jest nic złym i, i nie można też mówić, że przegramy mecz przez juniorów, tak? Bo to jest cały czas zespół. Oni mają zbierać cenne doświadczenie.
I bez presji chyba jechać, bo nawet Tomek Gapiński też mówił właśnie, że na tych młodych chłopakach zero presji.
Oczywiście.
Oni mają po prostu się, się uczyć i...
Zero presji. Dosprzętowimy tylko najlepiej, jak tylko będziemy potrafili. Do tego będzie czuwał tutaj nad nimi Anton Niszler, ale nie tylko, bo będą mieli sprzęt od, od Fleminga, od Antonego, a więc, a więc, a więc uważam, że
Niektórzy właśnie pytają się, czy na przykład Anton Niszler to nie najlepszy transfer Ostrovii w tym okresie transferowym.
zobaczymy. Naprawdę człowiek godny polecenia, bardzo fajny człowiek wraz z synem bardzo pozytywnie tutaj nas zaskoczyli. No, powiem szczerze, jestem pełen podziwu tutaj i wiem, że Anton miał tutaj zawirowanie, jeśli chodzi o sprzęt kiedyś, ale wiemy też doskonale, że był chory i nie mógł po prostu dać z siebie wszystkiego, co mógł, ale, ale wróci, wierzę, że wróci na ten top najlepszych tunerów na świecie i chciałbym, żeby to też dzięki drużynie z Ostrowa i naszym zawodnikom.
A jednocześnie on może wynieść Ostrowię na, na, na szczyty tak naprawdę, bo wiadomo, sprzęt jest bardzo istotny.
Różnie to, są różne głosy, bo tuner może i wynieść na szczyt, a też pogrążyć.
Jak i pogrążyć.
Ale my mamy dobrze poukładane to wszystko, a więc my będziemy też w większości, będziemy w większości tutaj od Antonego brać ten sprzęt.
Czy nie jesteście uzależnieni od jednego tunera?
Na pewno każdy zawodnik będzie miał e, silniki Antona, ale też zabezpieczamy się, bardzo dobrze współpraca jest z Flemingiem w naszym klubie, bardzo fajnie też współpracujemy i bardzo dobrze też nas traktuje, a więc to nie jest tak tylko, że, że, że jesteśmy uzależnieni dokładnie tuner.
Jedynie niemiecki tuner.
Bardzo byśmy chcieli, aby Anton wyprowadził nas na te wyżyny, jeśli chodzi o sprzęt, ale też, tak jak mówię, gdzieś tam te silniki będziemy też mieli w zapasie od, na pewno od Fleminga, a jeszcze może od innych tunerów. No i też przede wszystkim nie możemy zapominać, że cały czas z nami współpracuje Jarek Krawczyk, który też robi bardzo dobre silniki i na tych silnikach zdobywał wicemistrzostwo Wielkopolski Sebastian Szostak, a więc w wieku szesnastu lat też już można powiedzieć, że jakieś tam młodzieżowe sukcesy odnosi, a więc wracając do młodzieży, ja bym tutaj ich nie skazywał na pożarcie. Mam nadzieję, najważniejsze to jest tylko głowa, bo będą przygotowani, myślę, że znakomicie.
I na koniec jeszcze zapytam właśnie, bo w zeszłym roku nikt nie stawiał na Ostrowie, w zasadzie w tym, w tym roku, a w zeszłym sezonie. I udało się dojechać do wielkiego finału wicemistrzostwa Nice pierwszej ligi. Odnosi Pan wrażenie, że na dwa tysiące dwudziesty rok też chyba niewielu będzie wskazywało Ostrowię jako kandydata do czwórki?
Cieszy mnie to bardzo. My uwielbiamy jeździć bez jakiejkolwiek nałożonej presji, aczkolwiek jeżeli ta presja gdzieś by była, czy wśród kibiców, czy to my staramy, jesteśmy buforem między zawodnikami, trener jest takim buforem, a więc uważam, że my robimy, mamy zrobić najlepiej robotę, jak tylko potrafimy, tak? I będziemy tą robotę wykonywać z młodzieżą, z zawodnikami, a Jeżeli nas nikt nie skasuje, nikt nas nie będzie tutaj stawiał w roli faworytów, to tym lepiej. Dla nas takim celem ponownie jest awans do play-offów. Nie chcielibyśmy, aby, aby ten sezon, przyszły sezon zakończył się w sierpniu, a czas pokaże, co będzie dalej, tak? Może ponownie zaczniemy wygrywać jednym punktem i, i, i może ponownie tutaj kibiców wprowadzimy do euforii. Tego nikt nie wie. Nie jestem, nie jesteśmy wróżkami, nie jestem wróżką, a więc, ale myślę, że będziemy bardzo dobrze przygotowani. Dlatego ta koncepcja zespołu jest taka, a nie inna, bo tym zawodnikom naprawdę się chce, pomimo wieku. Gdzieś tam ktoś kiedyś wspominał, że oni przyjechali już tutaj od, odcinać kupony i tylko zarabiać. No, ja cieszę się, że jeżeli będą dużo zarabiać, to będą robili dużo punktów, bo tutaj mają płacone od punktu, tak? A widać było po zeszłym sezonie, że tutaj nikt kuponów nie odcinał, a więc to są chłopacy naprawdę, jeśli wsiadają na motocykl, to zapominają, nie, to tam nie ma po prostu różnicy wieku, tam jest po prostu tylko chęć zwycięstwa, walka do samego końca, więc to chyba było widać i myślę, że ten charakter Ostrovia pokaże w przyszłym sezonie, ale to jest sport, to jest sport, my możemy przegrać, wygrać. Ja życzyłbym sobie tylko, abyśmy nie skończyli za szybko sezonu, abyśmy dojechali do play-offów, a dzięki temu, tym, temu co pokazujemy, dzięki tym ambicjom, dzięki temu, jak prowadzimy klub, mam nadzieję, że sponsorzy też na nas spojrzą bardziej hojnie, nie tylko ci, co są, bo im to dziękujemy bardzo, bo, bo tutaj naprawdę dzięki tym sponsorom możemy być tak, tam, gdzie jesteśmy, ale też inni sponsorzy przyjdą do nas i, i może kiedyś Ostrovia zawita w P G Ekstralidze.
Tego sobie życzmy, bo na pewno gdzieś tam docelowo to jest takie marzenie wszystkich ludzi związanych z ostrowskim żużlem. Póki co liczmy na to, że ten przyszły sezon to będzie miła powtórka z tego dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy Arged Malesa też do Ostrovia była rewelacją rozgrywek i zajęła drugie miejsce, zdobywając tytuł wicemistrza Nice pierwszej ligi żużlowej. Sezon martwy, aczkolwiek wiele się dzieje. piętnastego grudnia w Galerii Ostrovia prezentacja drużyny, a jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku bal żużlowca. Można już wkrótce na te, właśnie na ten bal nabywać wejściówki. Można wkrótce również zakupować bilet, karnety na sezon dwa tysiące dwudziesty, bo emocji na pewno nie będzie brakowało. Dziękuję bardzo za wizytę w studio.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.